To znowu ja, Prokak. No i dobiłem już tej setnej misji. No to gramy, gramy. No, no, no. Czemu on jest taki słaby? Okej. Czemu on jest taki słaby? Przecież on ma... Czemu on jest taki słaby? To jest setna misja, a to jest chyba najgorszy przeciwnik od 80 poziomu. Naprawdę. Dziwne. Ale okej.
Dzień dobry, dzień dobry, tu banan.
Ale dziwne. Ktoś tu się odzywa. Nie lubimy go. Jezus, Og mi zaraz zginie. Gdzie, jak oni robią taki damage? Niemożliwe. No nie. Bijcie go. Dobrze. Ci się pozabijają. Dobra, Oga muszę puścić. Dobra, jest okej. Fireball by się przydał. Ale teraz Fireballa nie mam. To puszczę drugiego Turbo Mechanikusa. Nie no, jeszcze tam żyje. A masz! No nie, nie zakochuj się. Zabijcie tą różową Poli. Dobra. Myk. I bum. Hokus pokus. Czary mary.
Z nim zrobię.
Hehe. <laughs> Ciebie już tu nie ma, stary. <laughs> Dobra. Og już tam doszedł praktycznie. No różowa Poli nie ma szans z nim. No nie oszukujmy się. Nachita ją. Boom! Och, umarł. Nie. Ale puściłem już drugiego. Ale jak to? Niemożliwe. Ja zawsze wygrywam. To nie może tak być. Przecież on jest słaby. Dawaj tą. Poli. Boom. Gin mi tam ty. Dobra, Bushman. Fireballa puścił. Ale tam już ich niszczymy. Spadaj mi. Ty też mi spadaj. I wygraliśmy setną walkę. Dostajemy 250 gemów. Złota skrzynka. Niebieska skrzynka. Fajnie, fajnie. Rafi Szkodnik.
Ja nie wiem, kto dawał tę nazwę, ale portal. Mhm. Czemu znowu złota skrzynka? Nie podoba mi się. Ale 9 żółtych Janciów. <laughs> Muzi ze złamanym sercem. Buba dzieciuch. O! Może będzie epic? Nie, nie będzie. Elektrobot 1.0. Szef kuchni. Dobra, odbierzmy te 250 game'ów. O, jest. Super. Mamy 284 gemy. Teraz jeszcze idziemy do sklepu. Kupujemy pakiet za 3000 monet, dwóch epickich bohaterów, 20 rzadkich bohaterów i 50 zwykłych. Go! O, jaka fajna skrzynka. Angela kura domowa razy 6. Żółta Jancia razy 29. <laughs> Poprzedni Janusz razy 15. <laughs> O, Głowobot 1.0. Nowa karta. Fajnie. Niskobudżetowy Antoni. Fajnie, fajnie. I nowy epik? Zezuś! Mamy Zezusia! Jest!
Banan się żegna.
Co? Zezuś, no, nowy epik, a ja go znam, bo ja go kiedyś miałem. I jeszcze to, co wilki lubią najbardziej. Ha! Łupienie lochów. <laughs> Dobra. Końsy, końsy. 10 epików, 5 epików, skrzynka, jedna legenda, 3 legendy, 3, 10 rarów. 100 gemów. Zobaczmy. Proszę, proszę. 2,5 tysiąca golda. Mamy 184 gemy, potrzebujemy 200. Może jeszcze nabijemy. Jeszcze raz to otworzymy? Czekajcie, czekajcie. Ja sobie sprawdzę, czy jakieś nagrody tu są. Zaloguj się przez Facebooka. Osiągnij ligę o nazwie 5 na arenie. Ukończ misję 399. Dobra. Osiągnij ligę o nazwie 5 na arenie. Ile mi brakuje?
8. 8.
Wiecie co? Ja jeszcze jeden odcinek dzisiaj wrzucę. I znowu będzie te losowanie. Wbiję arenę piątą. A teraz się żegnam. Pożegnajcie się. No pożegnajcie się.
Na razie banan.
Cześć.
Nie żyje banan.
Pa! Pa.